Dzień dobry, witam serdecznie. Witam i dzisiaj będziemy rozmawiać o energii. Czy jej zabraknie? Bo pojawił się Krajowy Plan Energetyczny <laughs> i trochę mnie to rozbawiło, ale cieszę się, że na szczęście są ludzie, którzy stoją na straży normalności i wiedzy i wiedzą, o czym mówią, wbrew temu, co w mediach się mówi, co z tej strony lewicowej próbuje się nam już od wielu lat wmówić. No i cieszę się, że zaczyna się robić powoli w życiu publicznym normalna dyskusja, nie ideologiczna, ale naukowa, bo z tym ostatnio było trochę dużo problemu. O Krajowym Planie Energetycznym i o wielu innych rzeczach związanych z energią dzisiaj porozmawiamy z panem profesorem Władysławem Mielczarskim. Witam serdecznie, panie profesorze, witamy.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zanim przejdziemy do rozmowy z panem profesorem, chciałem tylko wam podziękować za to, poprosić, żebyście podawali dalej ten materiał, bo tematy, które będziemy dzisiaj poruszać, dotyczą nas wszystkich. Bo co jeśli któregoś momentu zabraknie prądu? Ja pamiętam za czasów tak zwanej komuny były takie momenty, ale no miało już ich nie być. I co teraz? Panie profesorze, do pana mam dziesiątki pytań, <laughs> jak nie setki. Oczywiście nie mamy na to czasu. I oczywiście chciałbym się skupić na tym Krajowym Planie Energetycznym wraz z doktorem Bartoszewiczem. Krytykuje go pan, no, rozbiera na czynniki pierwsze, że tak powiem, i krytykuje. Mówi, że jest nierealny mniej więcej. Ale zanim, bo zawsze mnie to korciło, zanim przejdziemy do tego, proszę pozwolić mi zadać jedno pytanie. Ja bym chciał zadać takie ogólne pytanie i nie na temat Polski, tylko na temat naszego zachodniego sąsiada, Niemiec. Jak wygląda sprawa z węglem w tym kraju i z elektrowniami na węgiel? Bo z tym różne chodzą opinie w naszym kraju. I dlaczego o to pytam od razu? Ponieważ u nas się, jak wiadomo, wygasza, tudzież zamyka, czy jakkolwiek, eliminuje elektrownie, przynajmniej taki jest plan na węgiel, a w Niemczech one mają działać. Czy to prawda?
Tak, to znaczy, gdybyśmy wzięli ten miks energetyczny niemiecki, przez miks energetyczny rozumiemy technologie, z jakich wytwarzamy energię elektryczną, to tam bardzo duże miejsce i silne miejsce zajmuje węgiel brunatny.
Oni spalali kiedyś tego węgla 3-3,5 razy tyle co Polska. Polska spala około 50 milionów ton węgla brunatnego rocznie. Oni spalali 170 milionów, produkując mniej więcej podobną ilość energii. Teraz spalają trochę mniej, ale jest to bardzo istotny element. Mają dużo kopalni odkrywkowych węgla brunatnego tutaj na wschodniej części, czyli w tej byłej NRD, ale mają też również w Nadrenii czy w Saksonii Dolnej, niedaleko Kolonii, tam jest największa chyba, jedna z największych na świecie, odkrywka węgla brunatnego, się nazywa Hambach. Ona ma 450 metrów głębokości. No, dla porównania złoże Bełchatów to jest tylko 280. No i oni to rozbudowują cały czas i rozbudowują dosyć tak brutalnie, ponieważ wysiedlają ludzi, wyburzają wioski i nawet nie przejmując się dziedzictwem, które mają, bo na przykład są takie filmy pokazujące, że burzą kościoły. My przenosimy wszystkie budowle, jeśli to możliwe. Także to jest węgiel kamienny, natomiast jeśli chodzi o węgiel, znaczy węgiel brunatny, natomiast jeśli chodzi o węgiel kamienny, to oni nie wydobywają węgla kamiennego, zakonserwowali własne kopalnie, natomiast używają węgiel kamienny, sprowadzają z tych ostatnich danych, to już jest 2023, to oni importowali około 50 milionów ton węgla kamiennego, z tego powiedzmy połowa była dla energetyki, czyli zużywają troszeczkę mniej węgla kamiennego niż my, ale ponad dwukrotnie więcej węgla brunatnego.
Powiedział pan przed chwilą coś takiego bardzo ciekawego, to znaczy, bo u nas się mówi, że wygasza się kopalnię, a pan użył innego sformułowania co do niemieckich, czyli co to oznacza, że jak gdyby je zamykają, ale nie wyłączają ich do końca?
Tak, to znaczy większość z tych kopalni jest konserwowana, to znaczy taka, że można wrócić do tych kopalni, oczywiście po odpowiednich pracach konserwacyjnych. To nie jest tak <clears throat> bezpośrednio, ale taka jest możliwość. Natomiast w Polsce to wygaszanie kopalni jest takie trochę brutalne. Takie trochę, mnie się to z takim ludem, który się nazywał wandalami, kojarzy. Po prostu szyby są zasypywane gruzem, a budynki natrzebia są wysadzane. To jakby ktoś chciał, żeby nikt nigdy tam więcej nie wszedł. Ale to nawet nie jest może takie najgorsze. Najgorsze jest, że robiąc to, my zostawiamy dobry węgiel pod ziemią. I w przypadku zarówno kopalni Krupińskiej, jak i Makoszowy, myśmy tam zostawili spore złoża węgla, takiego grubego, który się nadaje praktycznie do wszystkiego, nie tylko do elektrowni dużych. I starczyłby, no powiedzmy, na 20 lat dla drobnych odbiorców. I to jest jedną z takich rzeczy, no, które trudno zaakceptować.
Pytanie jest, dlaczego Niemcy mogą, a my nie?
Wie pan, kiedyś było takie przysłowia, przysłowia są podobno mądrością ludów, co wolno wojewodzie, prawda? To nie wszystkim.
Dobrze. Krajowy Plan Energetyczny, panie profesorze. Czy jest jakaś dobra rzecz w tym planie?
No dobra rzecz jest taka, <clears throat> że spełniamy formalne wymagania Unii Europejskiej. Przepraszam, że tak. Ten może ja zacznę od początku, a to wytniecie. Dobra rzecz w planie tym, czy w tej polityce energetycznej, bo to na jedno jest, że my spełniamy wymagania Komisji Europejskiej, bo zgodnie z prawem unijnym my w zeszłym roku, pod koniec roku przedstawiliśmy taki plan 2030 z perspektywą na 2040 w energetyce, a to poszło do komisji, komisja tam ma swoje uwagi i teraz przedstawiono aktualizację. I to jest coś, co jest, powiedzmy, no spełniamy założenia. Natomiast ten plan jest szalenie nierealny. Pan tu powiedział, że myśmy z doktorem Bartoszewiczem analizowali ten plan. Ale ja analizowałem od strony technicznej, doktor Bartoszewicz od strony ekonomicznej. I tu nie chodzi o to, że ktoś jest krytyczny czy niekrytyczny, bo ten plan trzeba jakiś zrobić. Tylko problem jest, że on jest kompletnie niewykonalny. A próba realizacji tego planu oznaczałaby po prostu braki w dostawach energii elektrycznej. Oznaczałaby praktycznie zatrzymanie naszego przemysłu i społeczeństwa. To jest kompletnie nierealne. Druga rzecz, która też jest dosyć taka smutna, że przygotowując ten plan, no popełniono wręcz kardynalne błędy, takie na, powiedzmy, że my studentów powiedzmy na trzecim roku no nie przepuszczamy, gdyby podobne błędy zrobili. Natomiast tutaj w całej tej glorii państwa, ministerstwa i tak dalej daje się społeczeństwu do dyskusji plan, który ma elementarne błędy. I to jest takie smutne, bardzo smutne.
Jakie to są błędy, panie profesorze, jeśli można by o nich powiedzieć, bo wydawałoby się, ja to jestem chyba idealistą, że jak tworzy się taki plan, to zaprasza się szeroką gamę fachowców i się z nimi dyskutuje, takich fachowców jak na przykład pan, panie profesorze, że się dyskutuje o tym, jak to ma wyglądać, jak ma być w przyszłości, bo wiadomo, że te plany są na wiele, wiele lat. No ale ten największy kardynalny błąd, o którym pan już wspomniał, to jaki?
To znaczy jest kilka rzeczy takich, które są równoległe. Pierwszy to jest taki, że nie uwzględnia się dynamiki pracy systemu. Tak, że jakby system był śmietnikiem, do którego możemy wszystko wrzucić. Natomiast już ten rok pokazał nam, że jeżeli źródła odnawialne przekroczą pewną wielkość, to znaczy tak, że one stanowią rzędu 25% energii rocznej, one generują, to już zaczyna być problem z koincydencją pracy tych źródeł odnawialnych, mam tu na myśli wiatr i panele fotowoltaiczne, oraz odbiorami. Tej energii jest w pewnych okresach tak dużo, że my nie jesteśmy w stanie jej odebrać. I proszę zobaczyć, już w tym roku, kiedy tych źródeł nie jest tak dużo, bo to mówimy o 27%, prawda? Tam gdzieś w zamiarach to jest 50 i więcej, a na razie mamy 27. To myśmy już w ciągu 50 razy, w ciągu 50 dni w okresie letnim, czyli okresie tak 4-5 miesięcy, wyłączali bardzo duże ilości farm fotowoltaicznych i nawet czasem wiatrowych. Po prostu dlatego, że gdybyśmy tego nie zrobili, to ten nadmiar energii zdestabilizował nam by system. A co to oznacza ten błąd? To oznacza to, że możemy sobie zapisać na papierze, że będziemy budować wiatraki czy panele. Mało tego, możemy dać subsydia, żeby ktoś budował te źródła. Tylko jak one, o ile w ogóle zostaną przyłączone, bo to jest następny problem, gdyby zaczęły pracować, to operatorzy sieci musieliby je wyłączać. I my wchodzimy w takie błędne koło. Zakłada się na papierze, że tych paneli będzie ileś, że tych wiatraków będzie ileś, ale one nie są w stanie pracować, dlatego że operatorzy będą je wyłączać. Ale zanim operatorzy zaczną je wyłączać, to jest jeszcze jedna bariera, to są tak zwane przyłączenia. Przecież Urząd Regulacji Energetyki w swoich raportach podaje, że czasem w ciągu roku odmawia się 2 czy 3 tysiące podań o przyłączenie. No dlaczego operatorzy odmawiają? Nie dlatego, że tak, prawda, są konserwatywni czy nie lubią źródeł odnawialnych, tylko one nie są, system nie jest w stanie ich przyjąć. I teraz mamy sytuację taką, że zakładamy, nie wiem, czy pan wie, że my zakładamy, że te wiatraki wzrosną o 200% ich ilość. My zakładamy, zresztą to jest w budowie, że na Bałtyku będzie 6000 megawatów nowych wiatraków. I gdzie to my to przyłączymy? No jeszcze te wiatraki morskie to tam jakoś przyłączymy, ale nie wiadomo, jak one będą pracować. To jest jakby główny błąd. Kolejny błąd to już jest taki wręcz elementarny, aż ja się dziwię. To jest założenie, że będą magazyny energii, i te magazyny będą produkować energię. To w bardzo dużej ilości, rzędu tam 20 terawatogodzin, to jest olbrzymia ilość, to tyle co elektrownia jądrowa. Ale przecież nie trzeba być z wykształcenia energetykiem czy nawet technikiem, żeby wiedzieć, że magazyn, żaden magazyn nic nie produkuje. Tylko my możemy wziąć z magazynu to, co najpierw zostało wprowadzone do tego magazynu. Więc jest mnóstwo tego typu rzeczy, nieuwzględnienie dynamiki systemu, nieuwzględnienie możliwości przyłączenia, wprowadzenie błędnych danych, że są magazyny energii i tak dalej, i tak dalej.
I to jest właśnie największe błędy tego programu są. On jest nierealizowalny, a próby jego realizowania oznaczają olbrzymie pieniądze, które mogą zostać wydane, a my będziemy mieli problemy z dostawami energii elektrycznej.
Panie profesorze, jedną z takich rzeczy ciekawych, które zostają w zwykłego Polaka świadomości, jest to, że jeśli nie użyjemy tej energii, to możemy ją zawsze zmagazynować. To znaczy, że zachować na później, ale to nie jest tak, prawda?
No nie, nie jest. Wie pan, myśmy dokładnie sprawdzali, bo to nie jest tak, że to, że ja twierdzę, że to jest nierealizowalne technicznie, to jest jakieś takie moje widzimisię. To jest po prostu sprawdzone na bardzo dokładnych i programach komputerowych dotyczących miksu energetycznego, które ja ze swoimi dyplomantami, doktorantami rozwijam od ponad 15 lat. Mamy bardzo dokładnie zamodelowany cały system i co myśmy zrobili? Myśmy wprowadzili te założenia, które zostały opublikowane jako polityka energetyczna i popatrzyliśmy, co tam możemy dostać. No i jest sytuacja taka, że mamy olbrzymi nadmiar źródeł odnawialnych, system nie jest w stanie ich przyjąć. Odbiorcy, to nie chodzi o sieć. W sieci nie ma właściwie ograniczeń wielkich. To są niewielkie i to wynikają z innych powodów. To nie jest tak, jak się słyszy w tej sferze medialnej, budujmy sieć, budujmy sieć, to jest naprawdę nie ma znaczenia. Mało tego, sieci są niedociążone, szczególnie te najwyższych napięć, to jest kolejny problem. Ale po wprowadzeniu tego okazało się, że my nie jesteśmy w stanie tych źródeł odebrać, tej energii potencjalnej, które wiatraki by wyprodukowały i panele, i trzeba te wiatraki wyłączyć. I co wtedy myśmy zrobią nasze programy? Patrzą tą energię, która została potencjalnie, czy nie była potencjalnie, ale nie została wyprodukowana, i modelują magazyny. Ile można do tych magazynów tej energii jakby załadować i później wziąć z tych magazynów. To jest też proces bardzo dynamiczny. To robimy z godziny na godzinę. Przez 8760 godzin w roku. Robimy to przez kilka lat. Sprawdzamy na modelach wieloletnich. No i się okazało, że na przykład modelowaliśmy rok 2023, ten najbliższy, bo on jest rokiem startowym do polityki. No i okazało się, że z tej energii, którą operatorzy sieci będą wyłączać, myśmy odzyskali w magazynach 6,5%. I to wszystko. Ja już nie mówię o kosztach, bo to są nieprawdopodobne.
No ja jestem nawet wstrząśnięty tym, co pan przed chwilą powiedział, panie profesorze. Dobrze, a co z atomem?
Nie, nie.
A co z atomem w ogóle? Bo tam chyba jest też taka nierealna data wybudowania elektrowni atomowej.
O, tak, dobrze, że pan redaktor mi tutaj <laughs> przypomniał o tym. To jest też jeden taki kardynalny błąd. Więc w tej polityce jest założenie, że do roku 2040 będzie 58 terawatogodzin energii wyprodukowanej w elektrowniach jądrowych. No dla większości ludzi 58 to To jest piątka i ósemka, prawda, dwie cyfry. Ale dla nas energetyków to za tym stoją konkretne bloki, generatory, które są w stanie to wyprodukować. I żeby taką energię wyprodukować, to my musielibyśmy uruchomić do roku 2040 7 do 8 bloków energetyki jądrowej. My w Choczewie planujemy elektrownię z 3 blokami, czyli to byłoby jeszcze jedna taka elektrownia i jeszcze pół takiej elektrowni. I proszę zobaczyć wszystko do roku 2040. Natomiast postęp w realizacji takiego dumnego programu polskiej energetyki jądrowej, który powstał w 2009 roku w styczniu, to jest jego początek, jest taki, że wycięto kawałek lasu pod Choczewem. Się podobno drogę buduje. Natomiast dalej nic nie wiemy, ile to będzie kosztowało, skąd weźmiemy pieniądze, ale najważniejsze pytanie jest, kto nam fizycznie jest w stanie dostarczyć tą elektrownię jądrową, czy te bloki jądrowe, bo przecież sami tego nie zrobimy. I to jest pytanie, na które my dzisiaj nie znamy odpowiedzi.
Panie profesorze, a co w tym wszystkim, jak wygląda kwestia gazu?
No więc tutaj, jeśli chodzi o gaz, to w polityce jest coś, co jest powiedzmy może trochę optymistyczne, ale moim zdaniem no w miarę realne. My w tej chwili produkujemy w oparciu o gaz, ja przepraszam, że tak spojrzę, do tego to jest około 16 terawatogodzin, natomiast tam w tej polityce jest około 30, no dwukrotny wzrost gazu. No można przy pewnych jakichś takich super optymistycznych założeniach, ale to jest niewielki, to jest wzrost o 15 terawatogodzin, a w międzyczasie terawatogodzin za energii, a w międzyczasie zapotrzebowanie ma wzrosnąć o 160, czyli ten wzrost w elektrowniach gazowych pokryje 10% tego wzrostu, który zakłada ministerstwo do 2040 roku. Czyli właściwie to jest tak poza jakimś istotnym znaczeniem.
No dobrze, czy czekają nas blackouty? Czy czekają nas przerwy w dostawie energii do naszych domostw?
O nie, nie, panie redaktorze, nie tak szybko. I pan by od razu blackout chciał. Nie, nie, to tak, nie, tak szybko nie będzie. Znaczy, my i w Polsce mamy bardzo dobrych operatorów sieci. I naprawdę to, że jeszcze mamy tam energię w tym roku, pomimo bardzo dużo różnych, w listopadzie mieliśmy flautę, panie redaktorze, przez 10 dni nie wiało, no jak to w listopadzie nie było słońca? Jako żeśmy przeżyli, pomimo że 90% energii było produkowane, ponad 90% z węgla i gazu. I ci operatorzy w Polsce mają dobrze opracowany system. On pochodzi z czasu, jak pan wspomniał, właśnie tego realnego socjalizmu, końca lat 70., kiedy w Polsce wystąpiły braki energii, ale żeby już zamknąć tamten temat, ten stary, to te braki wystąpiły głównie w roku 1970 i 80, to jest na początku. Z czego one wynikały? One nie były groźne, te braki, które wówczas były, ponieważ wtedy był ten okres takiej dekady gierkowskiej, się wszystko rozwijało, przemysł się szybko rozwijał i elektrownie po prostu nie nadążyły. Były tam po prostu poślizgi pewne inwestycyjne i przez jakiś okres, powiedzmy roku, dwóch, trochę rozjechało się zapotrzebowanie przemysłu, które szybko wzrosło z możliwością produkcji elektrowni. Ale już w 2080 roku, pod koniec roku został uruchomiony pierwszy blok w Bełchatowie i później w elektrowni Bełchatów i później następne już nigdy nie było. My od roku 1980 nie mamy problemów, z wyjątkiem tam jednego takiego momentu przez 3 tygodnie w 2015 roku. I nasi operatorzy mają taki system, to one się nazywają stopniami zasilania. I jeżeli co będzie tej energii brakowało, to najpierw zostanie uruchomiony ten system. To jest bardzo dobry system, bo pierwsze 10 stopni, tam od 1 do 10, one nie są ogłaszane. Znaczy operatorzy sieci, tej wielkiej, tej mniejszej, w ramach swoich działań starają się utrzymać stabilność systemu, pomimo że tej energii nie ma jakby powiedzmy za dużo. Dopiero 10. stopień jest ogłaszany, 10, 11 i tak dalej do 20. I wtedy przy ogłoszeniu tego stopnia wszystkie podmioty komercyjne zużywające energię mają obowiązek zredukować pobór tej energii. Natomiast stopnie zasilania nie dotyczą odbiorców indywidualnych, tych domowych, nas nie dotyczą. I dochodzimy tak do stopnia 20. No oczywiście, żeby mieć jasność, to nie jest nic, z czego należy być szczęśliwym, bo przecież jeżeli podmioty komercyjne, czyli przemysł, usługi, muszą redukować pobór energii, to automatycznie redukują własną produkcję, prawda? Ograniczają usługi, gospodarka w tym momencie jest dotknięta tym. I dochodzimy do stopnia 20 i stopień 20 oznacza, że operatorzy mają prawo włączyć każdego i w każdej chwili. Bo muszą to robić, bo jeżeli oni tego by nie zrobili przy 20 stopniu zasilania, to my mamy zabezpieczenia w sieci i te zabezpieczenia zaczną działać automatycznie, rozłączając system, żeby chronić bloki energetyczne. Jeden blok to kosztuje 7-8 miliardów. I my mamy takie zabezpieczenia, że chronią i te bloki, i tą sieć, i one się rozłączą. Ale zanim to nastąpi, to nasi operatorzy będą walczyli, żeby tego nie było.
No dobrze, na koniec, panie profesorze, to co, bo jak znam życie, polityka wdroży ten katastrofalny plan. Co nas czeka? Jakie będą tego rezultaty?
Wie pan, no ja trudno szczegółowo powiedzieć, ale będą bardzo złe. Ale to wynika nawet nie z tego, że w tej chwili no jeszcze mamy jakąś tą energię, natomiast ze stałych czasowych, które są w energetyce. Proszę zobaczyć, że my budujemy no, blok gazowy 4 lata, blok węglowy też 6 lat, blok jądrowy no, w tej chwili to jest 17-20 lat. Więc nawet gdyby dziś podjęto decyzję, to te nowe bloki nie powstaną. Więc próbuje się w tej chwili robić takie łaty, powiedzmy w ostatniej chwili, że mamy stare bloki, tak zwane dwusetki z lat 60., głównie 70. No i one jakby już kończą swój żywot, no bo przecież każde urządzenie techniczne ma pewien czas pracy i należałoby je odstawić. Takie są plany, żeby je odstawić, ale wtedy jak je odstawimy, to zabraknie nam energii. W związku z tym są następne plany, słuchajcie, a może byśmy je zaczęli remontować, przedłużać im życie. Ale to jest takie, powiedzmy, krótkoterminowe i my nigdy nie wiemy, czy naprawdę nam się uda przedłużyć to życie. Na pewno jest jedna rzecz pewna, to energia jest droga i będzie droga. I jeżeli my mówimy, że odmrozimy ceny w przyszłym roku, no bo nie będzie potrzeby, to ja mogę zapewnić, że ta energia w przyszłym roku będzie znacznie droższa niż u nas. Proszę zobaczyć, że w Niemczech ostatnio ceny osiągają 1000 euro za megawattogodzinę. To jest 4000, ponad 4000 złotych. Koszt produkcji energii, który jest u nas w Polsce, ja nie mówię o źródłach odnawialnych, to jest duży bardzo, ale z tych powiedzmy z węgla czy gazu to mówimy około 500 złotych. Czyli to jest dziesięciokrotnie większy koszt. Więc czekają nas olbrzymie koszty, zahamowanie gospodarki, ucieczka przemysłu do krajów, gdzie tego systemu Zielonego Ładu, powiedzmy, czy transformacji nie ma. I teraz jest tylko problem, jak będzie szybko przebiegała ta degradacja gospodarcza. Czy to będzie gwałtowna i wtedy to może będzie nawet lepsze, bo my się szybciej ockniemy i szybciej zareagujemy, czy to ona będzie tak coraz bardziej. Ale na pewno czeka nas degradacja, czekają nas wysokie ceny energii.
No oby była szybka i żebyśmy szybko ocknęli z tego koszmaru. Profesor Władysław Mielczarski był moim państwa gościem w połączeniu internetowym. Panie profesorze, bardzo panu dziękuję za odwagę i za te słowa, które pan wypowiedział dzisiaj.
Panie redaktorze, to nie jest żadna odwaga, to jest po prostu prawda. I tą prawdę trzeba społeczeństwu mówić, bo jednak propaganda nie zagwarantuje nam energii. A trzeba pamiętać, że my mieszkamy w określonym klimacie, w określonym miejscu, że sezon grzewczy w Polsce trwa 7 miesięcy.
A dzień w tej chwili w grudniu trwa 6 czy 7 godzin. Mówię o światło słoneczne. Więc my potrzebujemy tej energii. Bez tej energii nie jesteśmy w stanie egzystować jako społeczeństwo. I zresztą nie tylko my.
Jeszcze raz, panie profesorze, wielkie dzięki za rozmowę
Dziękuję panu redaktorze.
i za to, że pan bije na alarm. Dziękuję wam, kochani, za uwagę. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia, do widzenia.